Małgorzato, czy ja mam w końcu płacić ten V A T, czy nie?
No, musisz przede wszystkim ty wiedzieć, czy będziesz podatnikiem zwolnionym, czy będziesz podatnikiem płacącym V A T. Musisz to określić przed założeniem jakby firmy, tak?
Musicie pamiętać o tym, że taka decyzja zapada znacznie wcześniej, a nie w środku działalności, bo czasami zdarzają się pytania, zwłaszcza tych bardzo świeżych osób, że do końca nie wiedzą właściwie, czy są płatnikami V A T.
Co mają zrobić?
To ustalamy wcześniej. No i teraz powiedzmy, że jestem zwolniona, tak, z V A T-u.
Mhm.
No, taki rodzaj sobie wybrałam działalności, jestem zwolniona, tak?
Jeżeli po, pozwala ci jakby no twoja działalność i te y, kwoty sprzedaży, tak, które będziesz generować, pozwala ci na zastosowanie zwolnienia, to oczywiście musisz poinformować Urząd Skarbowy o tym na odpowiednim druku.
Co teraz? Mhm. Mhm.
Y, po już załatwieniu wszystkich formalności, po założeniu firmy musisz to ustawić w programie, czyli w danych firmy, w ustawieniach, tam mamy takie okienko jak podatnik V A T i tam możemy sobie wybrać tak lub nie. Jeżeli jesteśmy podatnikiem zwolnionym, to oczywiście wybieramy nie. W momencie wystawiania faktur sprzedaży odpowiedni jakby komunikat czy też informacja o takiej sprzedaży pojawi się na fakturze.
Czy musimy pamiętać, żeby to zrobić w programie, no bo program musi też wiedzieć, czy my jesteśmy, będziemy płacić, czy nie, prawda?
No tak, tak, tak.
Dobrze, no a co w sytuacji, kiedy, no ja jestem zwolniona, no ale wiadomo, no prowadzę firmę, więc zakupuję też różne rzeczy, powiedzmy jakieś produkty, czy, czy, czy gadżety, czy cokolwiek do firmy, co mi jest potrzebne.
Mhm.
No i na tej fakturze od tego mojego kontrahenta ja tam widzę V A T. I co ja mam teraz zrobić?
No ale ten V A T akurat Ciebie najmniej obchodzi w tym momencie, ponieważ cała faktura dla Ciebie będzie kosztem.
Mhm.
Czyli w momencie wprowadzania takiej faktury kosztowej do systemu, w kolumnie tam, gdzie zazwyczaj wpisujemy cenę netto, wpisujemy po prostu wartość brutto z faktury, bo na tej fakturze de facto podczas jej rejestracji w systemie tego, tej kolumny V A T nie będzie, ze względu na to właśnie, że jesteśmy podatnikiem zwolnionym.
Mhm. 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 Czyli tam po prostu wpisuję całą tą pełną kwotę.
Całą wartość faktury, tak.
No i mam nadzieję, że tutaj też Wam w tym pomogliśmy i wyjaśniliśmy troszeczkę, co macie zrobić w takiej sytuacji. Pamiętajcie, że jeśli macie jakąkolwiek taką wątpliwość, to po pierwsze trzeba sobie sprawdzić w systemie też, co macie ustawione, bo być może jakaś inna osoba to ustawiała na samym początku.
A propos ustawień jeszcze, bo oczywiście podatnik zwolniony nierzadko korzysta z zakupów z Unii.
Mhm.
No i tutaj też mamy takie ustawienia w systemie, tak, <laughs> jeżeli zaznaczymy, że jesteśmy podatnikiem V A T, nie, nie jesteśmy, to możemy wybrać również, jaką deklarację z V A T składamy w momencie, kiedy kupujemy usługi bądź towary z Unii Europejskiej.
A.
I tam są dwa formularze, V A T osiem i V A T dziewięć M.
Mhm.
I przy wyborze takiego formularza oczywiście my możemy zaksięgować fakturę z zakupu z Unii z V A T-em, ale do tego też służą odpowiednie stawki. One będą wylistowane w momencie, kiedy będzie taki dokument dodawany do systemu i po prostu na tej podstawie będziemy mogli tworzyć takie deklaracje.
Czyli jeszcze musimy o tej deklaracji pamiętać, tak? I to jest...
Tak, no jeżeli jesteśmy zarejestrowani do Unii, do, do V A T U E lub też y, kupujemy takie y, usługi, które nie podlegają jakby rejestracji, no to wtedy po prostu możemy sobie dodatkowe te ustawienia ustawić, te deklaracje tworzyć i wysyłać do urzędu.
Mhm. Gdybyście mieli problem z jakimiś ustawieniami, to oczywiście piszcie, dzwońcie. W tej kwestii na pewno Wam pomożemy. I kolejny problem rozwiązany, <laughs> prawda?
Z głowy.
Z głowy. Dziękujemy, subskrybujcie nasz kanał, będziemy przygotowywać kolejne ciekawe materiały dla Was. Dziękujemy.
<laughs> Dziękujemy.